Alimi Bramka.
Zero.
Paweł Barlinek
Na początku gratuluję trenerowi gości zwycięstwa i dosyć ciekawego, ciekawego widowiska. Myślę, że obydwa zespoły zaprezentowały w tym meczu sporo fajnych akcji, dużo strzeleckich sytuacji po obydwu stronach było niewykorzystanych. Jeśli chodzi o zespół z Barlinka, szkoda, że przegraliśmy. Myślę, że mieliśmy kilka dogodnych sytuacji, w których mogliśmy strzelić jedną czy, czy dwie bramki, mogliśmy zremisować, nie udało się niestety. To jest nasz problem. Największy przede wszystkim w tym meczu to, to skuteczność. Po dwóch meczach wyglądaliśmy dobrze, przyszedł jakiś taki kryzys. Przegraliśmy niestety. No cóż, to jest początek ligi, trzeba iść dalej. Koniec rundy i koniec sezonu nas zweryfikuje.
Się, że wygraliśmy ten mecz, tak jak przewidywałem i chłopakom mówiłem przed, przez cały tydzień na odprawie, że przyjeżdża tutaj bardzo no, dobra drużyna i to się potwierdziło na boisku. Drużyna, która sprawiała nam najwięcej kłopotu. Posiadała piłkę, trener to dobrze zauważył, piętnaście, piętnaście minut pierwsze było to nasza inicjatywa po naszej stronie. Strzelona bramka pomogła nam jakby w, w jakimś zmianie na korzyść naszą oblicza meczu.
Ale w pierwszej połowie pod koniec piętnaście minut już dominacja zespołu Pogoni. Dobrze, że to się nie skończyło żadną bramką. W drugiej połowie też parę groźnych sytuacji pod naszą bramką. Druga bramka ustawiła nam mecz pod tym względem, że mogliśmy jeszcze dorzucić z dwie bramki. Siemaszko i Szweda pudłowali. To szkoda. Dobrze się przełamał Tundę, to jest bardzo ważne. Z napastników został mi jeszcze tylko Siemaszko i Kazubowski, którzy mogliby strzelić bramkę w jakimś meczu. Ronald nie zagrał niestety. Cieszę się ze, ze zwycięstwa, oby tak dalej, oby wszystko szło w dobrym kierunku. Analizowaliśmy przed meczem drużynę przeciwną, mieliśmy mecz Barlinka z Tczewem. Już tam widziałem, że, że dobrze poukładany jest to zespół, bałem się tego meczu. Udało się.
No powiem tak, że na pewno troszeczkę się nam sytuacja powtórzyła z zeszłego sezonu. Żeśmy też strzelili bramkę przecież w drugiej minucie i wygraliśmy mecz jeden zero. To zwycięstwo na pewno bardzo nas cieszy, bo no było, była trudna przeprawa. Zresztą no wiedzieliśmy, tak jak trener powiedział, że zespół z Barlinka tylko nam postawi poprzeczkę i, i rzeczywiście tak to wyglądało. No cieszę się, że, że, że są ci zmiennicy też, że wchodzą i jest jakaś y, nowa jakość w tej grze, że, że nie jest tak, że schodzą ci podstawowi zawodnicy i się wtedy gdzieś ta gra już nie klei. No, bramki szkoda, niemniej mówię, wygraliśmy dwa jeden i, i tak naprawdę przecież nikt nie będzie już tu rozpamiętywał bramki. Zwycięstwo się liczy, liczą się trzy punkty i, no, i gramy dalej.
Jako kapitan i osoba, która tutaj już nie pierwszy sezon przecież jest w Orkanie, jak ty patrzysz na to, jak to wygląda z boku, to zbudowanie zespołu, ta przebudowa?
No ja myślę, że na pewno to musi też potrwać, tak? Bo to nie jest, że jeden, dwa mecze i, i wszystko będzie tak grało, jakbyśmy chcieli. No mówię, trener tutaj robi bardzo dobrą robotę i widać na treningach. Przekłada to się na, no, na wyniki. Szkoda dzisiaj, można powiedzieć, szkoda tego meczu pierwszego, bo, bo rzeczywiście mogliśmy też inaczej troszeczkę zagrać, przynajmniej te pierwsze pół godziny mogliśmy też zaatakować gry. No ale niemniej nie, nie ma co wracać, mówię, jest robota do zrobienia, mamy jakiś cel.